No dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzięki, że tutaj wpadliście. Słuchajcie, jakieś 3 tygodnie temu odebrałem awizo. Było w skrzynce pocztowej, mówię, niczego nie zamawiałem. No moment, o co chodzi? No ale poszedłem na pocztę, wiecie, awizo to urząd skarbowy i te inne sprawy. Tu gdzieś miałem serducho, a tam paczuszka z Chin. Niczego nie zamawiałem, mówię sobie. O co chodzi? A tu proszę bardzo. Surprise, surprise. <laughs> Kolejny Cubot. Tak, i to nie jeden, a dwa Cuboty. Słuchajcie, dzisiaj będzie o jednym Cubocie. O tym Cubocie, to jest Cubot Note 40, a to jest drugi Cubot, to jest Note 21. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej temu budżetowemu telefonowi, który kosztuje 777 zł. Zapraszam na jego recenzję. Słuchajcie, naprawdę się uśmiałem, kiedy dostałem tego Cubota Note 40, bo myślałem, że dadzą mi odpocząć troszeczkę, ja niczego nie zamawiam, a oni tak przesyłają. No to dobra, mówię, przetestuję, czemu nie? Słuchajcie, przede wszystkim co jest w pudełku? Pudełko jest takie same jak w przypadku każdego modelu tego Cubota, zresztą ekrany też są <laughs> bardzo podobne do siebie. W pudełku mamy przewód USB typu C, jasne, ale jest, słuchajcie, ładowarka. Jest ładowarka, rzadkość na normalne USB, czyli szkoda, że nie na to małe, USB typu C. Przewód by się przydał do iPhone'a, prawda? <laughs> Żartuję oczywiście. Co jeszcze mamy? Szkło ochronne. Jest w zestawie szkło ochronne, jest oczywiście instrukcja obsługi i jest też sam telefon, który otrzymujemy <laughs> tradycyjnie w etui. To etui jakieś takie, no wiecie, no taniocha jakaś za 5 zł pewnie albo i mniej. Próbuję zdjąć. Silikon, przeźroczysty silikon, ale chroni ten telefon. No to wystarczy moim zdaniem, absolutnie. No dobra, zdjąłem, to mamy. Obudowa. Bardzo ładna ta obudowa, powiem Wam szczerze. Wygląda mi tutaj na ramkę aluminiową. To nie jest plastik, kolor niebieski, taki błękitny w zasadzie, chociaż wpada trochę w zielonkawy. Ładnie ten telefon wygląda. Naprawdę smartfon całkiem przyzwoicie wygląda. Tutaj do jego wyglądu nie ma się co moim zdaniem za bardzo przyczepić. Wrzuca się w oczy oczywiście ta wyspa, w zasadzie wysepka, bo na tej wysepce są dwa aparaty fotograficzne. Jeden ma 50 milionów pikseli, to jest Samsung, drugi to 2 miliony pikseli do makro.
Te makra to wiecie jakie są, szkoda gadać. Natomiast z przodu mamy do selfie aparat 8 milionów pikseli. System, na jakim pracuję, to Android 13 i to jest chyba jego największa zaleta. Czekajcie, próbuję go odblokować. No właśnie, próbuję go odblokować, bo oczywiście można odblokować ten wyświetlacz twarzą, <laughs> czy zeskanować twarz, ale to działa, w zasadzie nie działa, tak można powiedzieć. Skanowanie twarzy, jak sobie ustawiacie to skanowanie twarzy, gdzie trwa, nie wiem, ułamek sekundy? Chyba tak. No potem działa tak, jak działa. Oczywiście najlepiej wpisać kod PIN, zablokować wyświetlacz, bo to jest najlepsze rozwiązanie. Co mamy w środku? Mamy 256 GB na multimedia, więc to jest naprawdę całkiem dużo. Natomiast tutaj ten wybieg chyba już znacie z Cubotów, oni stosują, jeżeli chodzi o RAM. To mamy 6 RAM-ów plus 6 dodatkowych. 6 dodatkowych, które pobierane są z 256 GB ROMu. Te 6 GB RAMu, jeżeli chodzi o jego płynność obsługi, to trochę za mało, to fakt, ale 777 zł. Pamiętajcie o tym, naprawdę. Pamiętajcie. Natomiast możecie sobie w ustawieniach włączyć te dodatkowe 6 GB i on rzeczywiście troszeczkę przyspiesza. Czy jest demonem prędkości? Absolutnie nie jest żadnym demonem prędkości, to jest raczej takie żółwie tempo, ale można z niego absolutnie spokojnie korzystać. Jest przeglądarka, jest Android 13, wszystko działa w miarę płynnie, widzicie? Naprawdę nie jest źle. Przekątna ekranu to 6,56 cala, a więc jest to standard, jeżeli chodzi o Cuboty. Rozdzielczość to jest 1612 na 720 pikseli, a odświeżanie to 90 Hz. Nie mamy tutaj 120 Hz, niestety, nad tym trochę ubolewam, ale to znowu ta cena, wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi o oglądanie filmów, granie w jakieś niewymagające gry, ale oglądanie filmów na tym wyświetlaczu jest absolutnie, może nie powiem czystą przyjemnością, ale jest to możliwe. Wszystko odbywa się absolutnie płynnie. Jeżeli chodzi o kąty widzenia, to jest słabo. Naprawdę bardzo słabo. Żeby wypróbować aparaty fotograficzne, zabrałem i tego Note'a, i tego 21 do Portugalii na krótki weekendowy wypad. Mieliśmy rocznicę ślubu i tam robiłem zdjęcia. No, możecie sobie te zdjęcia oglądać, natomiast też miałem na nosie okulary z polaryzacją przeciwsłoneczne, prawda? I o ile w pionie wszystko było widać, to jak zrobiłem poziom, to już nic nie widziałem i za każdym razem musiałem zdejmować okulary. Dlaczego poziom? No nagrywałem filmy, bo też chciałem sprawdzić, prawda? Takiego materiału jak ten, nagrywanie w pionie nie ma sensu, bo nie będziecie tego oglądać na telefonie. To nie jest rolka na Instagram czy na YouTube'a. A więc no, ten wyświetlacz nie jest jakiś oszałamiająco dobry, ale wystarczy w zupełności do tego, żeby w miarę przyjemnie z tego smartfona korzystać. Z pewnością na uwagę w tym telefonie zasługuje bateria, bo jest naprawdę bardzo pojemna. 5200 mAh. Mamy oczywiście też tackę na dwie karty SIM. 5G nie obsługuje, max to LTE. Co jest jeszcze bardzo istotne, to oczywiście zamiast jednej karty SIM możecie dodatkowo zainstalować tutaj kartę pamięci i to uwaga, o maksymalnej pojemności 1 TB. A więc naprawdę możecie sobie te 256 GB rozbudować do 1 TB, tylko po co? Dlaczego mówię o tym? Bo filmy nagrywamy w maksymalnej rozdzielczości Full HD. Tutaj nie ma 4K, a więc nie zapełnicie tej pamięci ponad normę. Zdjęcia no też nie ważą zbyt dużo. Czego mi najbardziej brakuje w tym telefonie? NFC i wodoodporności. Nie ma. Nie ma niestety NFC, nie zapłacimy zbliżeniowo tym smartfonem. Z tyłu, nie mówiłem Wam o tym, to teraz mówię, plecki pokryte są szkłem. Tutaj mam jeszcze taką folię z informacjami, jak tam karty SIM wkładać itp. itd. Ją oczywiście można zdjąć, wtedy ten telefon wygląda trochę, znaczy nie trochę, ale zdecydowanie lepiej. Natomiast plecki są pokryte szkłem. I to powoduje też, że ten telefon, no słuchajcie, na ulicy, jakbyście zobaczyli kogoś z tym telefonem, zobaczylibyście układ aparatów na tej wyspie, stwierdzicie, no jakiś taki no, średniaczek, ale całkiem przyzwoity. To naprawdę nie wygląda jak budżetowy telefon. Za 777 zł świat i ludzie. Jeżeli chodzi o selfie, to ten aparat z przodu robi zdjęcia jak najbardziej. Głębia ostrości jest zauważalna. Oprogramowanie aparatu fotograficznego, słuchajcie, też jest trochę spolszczone, trochę po angielsku. Na przykład kiedy wejdziemy w More, to mamy upływ czasu, czyli time lapse, prawda? Jest zdjęcie audio, kod QR, makro, zdjęcia nocne. Zdjęcia nocne, słuchajcie, są słabe. To znaczy wszystko na nich widać, bo ten telefon mega rozjaśnia obiekty, które fotografujemy, kiedy już jest ciemno, szaro albo kiedy jest w nocy, chociaż mamy też tutaj do dyspozycji właśnie ten tryb do zdjęć nocnych. Ultra Res mamy, czyli no, podwyższoną jak gdyby rozdzielczość. W praktyce to wygląda w ten sposób, że ja za zbytniej różnicy pomiędzy normalnymi zdjęciami a Ultra Res nie widziałem. Jedna jest zasadnicza, że zdjęcie normalne robi błyskawicznie, Ultra Res trochę dłużej naświetla, rejestruje różne rzeczy. Możemy też oczywiście ręcznie obsłużyć aparat fotograficzny, jeżeli się na tym znamy, autofokus ustawić, ISO i tak dalej, i tak dalej, balans bieli. Jest tryb portretowy, tak jeszcze na szybko patrzę. Jest tylko mały problem, jeżeli chodzi o obsługę tego oprogramowania, bo słuchajcie, nie zawsze reaguje ten telefon na dotyk. Niestety to nie wiem, czego to jest kwestia, czy to jest wyświetlacz, czy to jest to oprogramowanie. No, to jest cały czas, jak Wam mówię, telefon <laughs> budżetowy za niewielkie pieniądze.
No dobrze, moi drodzy, pora przejść do podsumowania. Kochani, ten telefon za 770 zł nie wygląda, jakby tyle kosztował. Naprawdę, gdyby ktoś nas zobaczył z tym telefonem na ulicy, to charakterystyczna wysepka, prawda, dwa aparaty fotograficzne, może pomyśleć, że to jest coś bardziej wypasionego, ale ten telefon wcale nie jest zły. Za te pieniądze naprawdę otrzymujemy urządzenie, które świetnie sprawdzi się do surfowania w internecie, do oglądania filmów, do słuchania muzyki, bo Bluetooth oczywiście tutaj też jest. Mamy dostęp do sklepu Androida, Android 13 w ogóle, to też już jest duże wyróżnienie. Mnóstwo miejsca na aplikacje, na gry, bo 256 GB to jest naprawdę sporo. Plus jeszcze ta karta pamięci, którą możemy tutaj zainstalować 1 terabajt max. Nie wiem, jak to wykorzystać, nie mam najmniejszego pojęcia. Z pewnością tym telefonem też zrobimy zdjęcia, może nie najwyższych lotów, może nie najwyższej jakości, ale pamiątkowe rodzinne zdjęcie, które będziemy oglądać sobie na tym telefonie, niekoniecznie na dużym wyświetlaczu czy ekranie telewizorze, bo tam ta jakość będzie zdecydowanie gorsza. No to why not? Ja nie mówię, że ja bym tego telefonu używał, prawda? Nie, nie, nie mówię. A, jeszcze USB typu C i głośniki. Chociaż jak miałem go w Portugalii, to w ogóle nie miałem problemów, żeby robić zdjęcia. I te zdjęcia są naprawdę fajne, fajne pamiątki. Mam więcej zdjęć zrobionych tym Note'em 40 i Note'em 21 niż iPhone'em, którego też oczywiście ze sobą miałem. A więc jeżeli szukacie naprawdę taniego smartfona, który wygląda, jakby kosztował trochę więcej, który ma wszystko, co powinien mieć smartfon, oprócz NFC i wodoodporności, nie płacicie zbliżeniowo telefonem, to to jest telefon dla Was. Dlaczego nie? Materiał nie jest sponsorowany, nie biorę za to nagranie ani złotówki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!